Ogień. Symbol połączenia z Bogiem. Symbol wieczności. Symbol miłości. Symbol pasji. Symbol emocji. Ogień oczyszcza. Ogień daje ciepło. Ogień łączy. Ogień pomaga nam przetrwać. Ogień daje nam relaks. Ogień jest w naszych sercach i duszach. Ogień jest w słońcu. Ogień jest w ziemi. Pozwala nam poznać radość, miłość, pożądanie, pasję. Pozwala nam się ogrzać. Pozwala nam się połączyć. Przy ogniu czujemy się bezpieczni. Przy ogniu czujemy się szczęśliwi. Patrząc w ognie, uspokajamy się. Wieczny symbol miłości i ciepła. Wieczny symbol połączenia z Bogiem i z Duchem Świętym. Skąd się wziął ogień? Tego nie wiemy. Nauka głosi, że człowiek pierwotny go ujarzmił z pioruna, a potem przeniósł do jaskiń. Tam dał im ciepło. Dbali o niego. Zaczęli go czcić. Zaczęli go pilnować. Zaczęli go przenosić do świątyń, gdzie mieszkały ich bóstwa. Ujarzmiono go w lampach.
I cały czas służy człowiekowi. Ma moc oczyszczenia i moc zniszczenia. Podobno i moc odrodzenia, jak feniks z popiołów. Lubimy ogień, ale kiedy jest zamknięty i ujarzmiony. Lubimy, kiedy jest nam ciepło. Lubimy na niego patrzeć. Lubimy czuć jego mistykę. Ogień. Pokazuje nam... Co nam pokazuje? Dużo rzeczy. Co jest silniejsze? Ogień czy woda? Woda zniszczy ogień. Dlatego nasze znaki zodiaku, te z trygonu ognia, baran, lew i strzelec, nie dogadują się ze znakami wodnymi. Z rakami, z rybami i co jest jeszcze wodne? Zapomniałam. Też niełatwo dogadują się znaki ognia ze znakami ziemi, bo ziemia zasypuje ogień. Mimo tego, że daje mu stabilność trwania, potrafi go zdusić. Ogień, znaki ognia najlepiej się czują między sobą albo ze znakami powietrza, z wodnikami, z wagami. Jakoś umią się dogadać. Powietrze podsyca ogień i dlatego w związkach ognia i powietrza jest mnóstwo namiętności. Wszystko się spala wokół nich.
Piękny jest ten ogień. Pięknie niszczy drewno, które tutaj tak pięknie czerwienieje. Daje takie ukojenie, uspokojenie. To ciepło jest takie przyjemne. Mogłabym tak siedzieć godzinami i patrzeć się w ten ogień. Moja babcia mówiła, nie patrz w ogień, bo będziesz sikać w nocy. Może to i prawda. Czasem ma takie niebieskie płomyczki. Nie czerwone, nie żółte, niebieskie. Widzicie to? Takiego chochlika ognistego, niebieskiego. Jest cicho i przyjemnie. Zasnę dzisiaj w tym cieple, bo kominek mi to pozostawi. U góry zabawa. Słyszę sąsiadów. Słyszę, jak ktoś wraca do domu, na klatce schody, kroki. Wejdzie do pokoju, zdejmie płaszcz, buty wcześniej, napije się gorącej herbaty i kawy lub kawy, rozgrzeje się i będzie mu dobrze. Przejście z zimna do ciepła jest też przyjemne, kiedy możemy siąść na ulubionym fotelu, położyć się na wersalce, zamknąć oczy. Przyjście do domu, gdzie jest ciepło i ogień w sercu, to najfajniejsza chwila, jaka może się zdarzyć. Kiedy wiemy, że ktoś na nas czeka, kiedy wiemy, że jest tam ciepło, kiedy wiemy, że jest tam bezpiecznie. Dom pełen ognia, takiego dobrego, w głębi duszy schowanego.
Dobrze by było, gdyby na całym świecie były takie domy i ludzie byliby spokojni, bezpieczni, nie toczyliby wojen, nie kłócili się. Ale świat jest różnorodny i niestety nie jest to możliwe. Może kiedyś wejdziemy na wyższy poziom świadomości i zrozumiemy, że najważniejsza w życiu jest miłość. A miłość to ogień. Miłość to Duch Święty. Wszystko w życiu jest miłością, tylko nie zawsze to umiemy dostrzec. Matka Ziemia otacza nas miłością, daje nam wszystko, czego chcemy. Wszystko, czego potrzebujemy. Daje nam jedzenie, daje nam wodę. Daje nam tlen, którym oddychamy. A czasem o tym zapominamy. Nie zdajemy sobie sprawy, że kilka sekund bez tlenu to nasza śmierć. Niszczymy naszą planetę. Zmieniamy jej atmosferę. A później walczymy o jej oczyszczenie, żeby znów oddychać pełną piersią. Zagadkowa istota ten człowiek. Ciągle w ruchu, ciągle coś robi, ciągle coś kombinuje, ciągle coś zmienia, ciągle coś tworzy, ciągle.